Czemu te paskudne słówka nie pojawiają się w naszej głowie właśnie wtedy, kiedy chcemy je użyć? No i oczywiście jak to zmienić, bo jest na to sposób. Nazywam się Dorota Werner, moją pasją są języki i prowadzę ten kanał po to, żeby pomóc Wam uczyć się szybciej, skuteczniej i przyjemniej. Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałam podzielić się z Wami pomysłem, na który wpadłam kilka lat temu, kiedy uczyłam się hiszpańskiego. Hiszpańskiego uczyłam się sama i on przechodził takie dziwne fazy, bo właściwie to zaczęłam się go uczyć dlatego, że zdarzało mi się być w Hiszpanii albo spotykać się z Hiszpanami. No ale to były bardzo sporadyczne i krótkie wizyty, więc oczywiście mało wpłynęły na mój poziom, bardziej na chęć. Ale one później się urwały dość szybko. Niemniej jednak hiszpański już mi się zdążył spodobać, więc chciałam dalej się go uczyć, ale nie bardzo miałam do czego go używać, czyli bardziej interesowało mnie, żeby rozumieć. No i tak też się uczyłam. Chciałam wiedzieć, o czym są te wszystkie piosenki, chciałam czytać książki po hiszpańsku. No i to wszystko tak dobrze żarło, aż któregoś dnia pomyślałam sobie, że może chciałabym sobie zrobić certyfikat na poziomie B jeden. No i oczywiście nie było żadnych problemów z ćwiczeniami ze słuchu, nie było żadnych problemów z czytankami. No ale jak przyszło do próby mówienia, to się okazało, że ja po prostu w ogóle nie mogę nic wykrztusić. Pamiętam jeszcze do dzisiaj, jak pierwszy raz umówiłam się na iTalki z takim Meksykaninem na półgodzinną konwersację i ja po prostu pamiętam to, to była trauma mojego życia. Ja po prostu nie mogłam prawie nic powiedzieć. Jak skończyło się już to, gdzie mieszkam i jak się nazywam, to dalej to już był po prostu jeden pas rozpaczy i stresu. I znalazłam metodę, która doprowadziła do tego, że jakieś sześć siedem tygodni później dostałam sto procent na ustnej części certyfikatu na poziomie B jeden. I dzisiaj chciałam powiedzieć, jak to zrobiłam. Metoda była sprytna, właściwie wygląda głupio i nawet może trochę oszukańczo, ale skoro zadziałało, to ją sprzedam. Potrzebne znowu będą karteczki sklerotyczki, te takie żółte klejące, coś do pisania, no i w sumie ktoś do gadania i to może być ktoś zdalny i nie musi to być nauczyciel, który was będzie poprawiał, może być wasz kolega Polak, spokojnie. W razie czego można to też zrobić, nagrywając sobie jakiegoś takiego vloga. Także można nawet właściwie to mówić trochę do siebie albo niewidzialnej publiczności. Natomiast musi być tak, że do kogoś mówicie. I teraz tak. Przed południem uczyłam się y, tak y, w tradycyjny sposób, to znaczy no, przerabiałam jakieś tam książki, które miały podobne zadania testowe, pisałam sobie maile, bo trzeba napisać maila na DELE B jeden.
No i przy okazji zawsze gdzieś tam wpadły jakieś nowe wyrażenia, jakieś słówka, które widziałam, że mogłyby się przydać w rozmowie. Takie, co widziałam, że zeszłym razem mi ich zabrakło. No i wiedziałam, że teraz trzeba coś z tym zrobić, żeby one wreszcie pojawiły się wtedy, kiedy trzeba. I słuchajcie, jest tylko jedna metoda na to, żeby przeprowadzić słowa ze słownictwa biernego do czynnego. I to jest używać ich. Tylko że to jest błędne koło, bo ja nie używam tych słów dlatego, że one nie są w moim słownictwie czynnym i one nie wchodzą do mojego słownictwa czynnego, dlatego, że ich nie używam. I teraz to błędne koło trzeba przerwać. Co wymyśliłam wtedy i sprawdziło się po prostu tak wow. Zaczęłam wypisywać te wyrażenia, na których mi bardzo zależało, na tych takich małych, lepkich karteczkach i naklejać sobie je na brzegu monitora od mojego laptopa. Codziennie łączyłam się na krótką konwersację z jakimś native'em, z ludźmi tam z różnych krajów. To byli właśnie różni ludzie, to było też lepsze, bo mogłam jakby tą samą myśl sprzedać kilku osobom. I postawiłam sobie za zadanie, żeby użyć w rozmowie, tak sterować tą rozmową, żeby specjalnie użyć tych wyrażeń co najmniej pięć razy. Za każdym razem, kiedy użyłam takiego słowa w rozmowie, to robiłam sobie kropeczkę. I jak miałam już pięć kropeczek, to tą karteczkę już wywalałam, ale przybywały ciągle nowe. Naprawdę, to w jakim stopniu te słowa zaczęły wchodzić do mojego czynnego słownictwa, to było aż szokujące. Czyli generalnie użycie tego czegoś pięć razy, nawet w taki lekko wymuszony sposób, spowoduje, że to będzie już wasze słówko, które wam przyjdzie do głowy. Oczywiście słówko. Ja tam nie miałam pojedynczych słów, ja tam miałam jakieś krótkie wyrażenia, tak? Nawet jeżeli chodzi o pojedyncze słowo, to lepiej zapisać sobie w jakimś krótkim wyrażonku. Także jak przyjdą wam do głowy, kiedy będziecie się uczyć jakieś takie rzeczy, które dobrze byłoby umieć powiedzieć, to na karteczkę naklejamy. No oczywiście, jeżeli ktoś na przykład rozmawia na telefonie, to nie musi być na monitorze, tylko na przykład, nie wiem, tablicę sobie wziąć taką małą magnetyczną albo cokolwiek, teczkę postawić oprzeć o ścianę i kartonową i do niej poprzyklejać. Najważniejsze jest tylko to, żeby mieć te słowa w zasięgu wzroku, kiedy rozmawiamy i zrobić taki po prostu świadomy wysiłek, żeby tak skręcić tą rozmową, żeby użyć tego wyrażenia. Gwarantuję, że jak użyjecie pięć razy, to będą one wasze. Wiem, że to brzmi dziko, wiem, że to brzmi może tak trochę, że no, ta rozmowa trochę sztuczna i tak dalej, no ale trudno. Na pewnym etapie, jeżeli jeszcze nie jesteśmy na przykład na B jeden, to te rozmowy na razie nie mogą być takie mega naturalne. Oczywiście dążymy do tego, żeby jak największy był kontakt, żeby jak najwięcej pytań było szczerze zadanych, żeby jak najwięcej w tym było prawdziwego, ale troszeczkę musimy tam pocwaniaczyć. Więc wypróbujcie moją metodę i piszcie, jak wam się to podoba.
Polajkujcie, subskrybujcie, jeżeli nie jesteście zasubskrybowani. Yy, Tym bardziej, że wtedy będziecie mieli możliwość yy, rozwiązywania quizów, o ile uczycie się angielskiego i nie jesteście na poziomie powyżej B jeden. I do zobaczenia w następnym odcinku.